Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeł i zapraszam was do oglądania pierwszego odcinka z Tasty Planet Back for Seconds, czyli kolejnej gry twórców Tasty Blue, moi drodzy, zakupiona na Steamie, kosztowała mi chyba sześć dolanków, czyli to coś około dwudziestu pięciu złotych, coś takiego, więc nie ma tragedii, nie jest droga, a ile da fanu, moi drodzy. Dobrze, zaczynamy od samego począteczka, wybieramy sobie pierwszą misję, proszę bardzo. Let there be goo. Niech będzie glut. Tak się nazywa, trzydzieści pięć sekund na złoty. O, tu mam troszeczkę inaczej, to nie mamy trzech gwiazdek, dwóch gwiazdek, jednej gwiazdki, tylko mamy złoty, srebrny i brązowy czas. Więc zaczynajmy. Go! I've done it! My time machine is complete! You're a genius, Doc! Hey, what's this? Oh, I was experimenting with nanotechnology and accidentally created that. I call it gray goo. It can eat anything smaller than itself. Dangerous stuff, really. I should probably keep it in more secure location. You look hungry, little guy. Have some candy. We should make sure that no one feeds it anything. No! I zaczynamy rozgryweczkę. Użyj myszki oraz strzałek, żeby kontrolować twoją szarą maź. Jedz wszystko, co jest od ciebie mniejsze. Boże, za głośno jest gra. Zdecydowanie. Music. Ciszmy to. O Jezus, jak głośno. Dobra, miejmy nadzieję, że teraz będzie ok. Niam, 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 niam. O, ej, jest troszeczkę inaczej niż... O, ale fajnie! Żaba! O, dobra, spróbuję. A, będziemy sterować tymi strzałkami, słuchajcie. O Jezu, jak przyjemnie, to Turek Camembert. My friend! Dużo przyjemniej się strze- tutaj strzałkami teraz steruje, serio. Feed w rybkach naszych, w Tasty Blue. To już nie było takie przyjemne. Niam, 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 niam. Zaczynamy nową przygodę ze zjadaniem. Let's go, baby! Zapraszamy! Green candy, brown candy. Zjadamy jakieś cukiereczki. A, bo on nas chciał cukierkami nakarmić, a my zaczęliśmy wcinać wszystko dookoła. Niam, niam, niam. Mm. Okej. Wiecie, co by było fajne? <clears throat> Jakby w tej giereczce... Opa! Pierwszy level skończony. Jakby w tej giereczce co każdy poziom był jakiś kawalątek malutki historyjki. To by było przekozackie. Kurde, i taką historyjkę byśmy sobie prowadzili. Może w tej grze tak będzie. Może w tej grze tak będzie. Zobaczmy. Messy desk. Upierdziel... Rurko! Upierdzielony stół. Minuta zero pięć, minuta dziesięć, minuta dwadzieścia pięć. Let's go. <clears throat> The arrow points the largest nearby entity that you can eat. Czyli strzałka wskazuje największe coś, co możemy zjeść. Po prostu. Wow, okej, dużo szybciej tu działasz. Okej, szczurki. Spróbujmy myszką. Nie, myszką się jeszcze trudniej steruje. A, będzie się trzeba przyzwyczaić, to jest troszeczkę inne sterowanie niż, <clears throat> niż w Tasty Blue. Ale damy radę. Nie ma tego złego, co by na dobre, to nie ma Lipton, jak to mówią. No teraz muzyka jest znowu za cicho.
O, tak zostawimy. Gitarka. Hop. Come at me boy! Bo, pa, po, ro, po, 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 ro, po, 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 po. Zobaczymy, kto tu rośnie. Możemy żabki wcinać, bach, co mnie to cieszy w ogóle. Ile tych eksperymentalnych żab tu się poniewiera? Ludzie, powinniście troszeczkę pilnować swoje eksperymenty. Przecież taka żaba dwugłowa jakaś czy coś takiego wyskoczy. Ło, bateryjki i bardzo chętnie. Yummy, <laughs> dokładnie, I like this shit. Dziękuję bardzo. A tu kaliper jakiś. Co to jest? Kliper! Kaliper! Kliper! Ała! Poraziło mi prądem? Nie, już myślałem. X D. Dobra, źle, świ-, źle, źle te świetlówki. Wolfram, z wolframem. Zapraszam. Dziękuję. Oj, tutaj mamy fiołeczki. Oj, szczurek, let's go. Labrat. Szczur laboratoryjny, moi drodzy. <clears throat> A wiecie, co jest fajne? Wydaje mi się, że ta gierka będzie bardziej taka właśnie mm, fabularna, ponieważ e, wydaje mi się, że będziemy tu uciekać i cały czas szli do przodu, nie będziemy się cofać, że tam musimy jakimiś innymi postaciami grać i tak dalej. Cały czas gramy tym naszym srebrnym, pół, szarym maziem, znaczy w sumie kolorowym, bo on zmienia kolor e, zależnie od tego, co wetniemy tak naprawdę. Okej, chodź tu, szczurze. No, jeszcze jeden taki szczurek, nie mogę stąd spierdzielać. Petri dish. Dobrze, kolejny poziom przeszliśmy. Bardzo mnie to cieszy. Continue. O, to mamy w ogóle na medal, a to bez medalu zrobiliśmy? Ciekawe. Bez time czterdzieści trzy sekundy, minuta trzydzieści pięć. O, bez, bez tego zrobiliśmy. Dobra, nieważne. Yy, na razie sobie to olejemy, robimy tak po prostu do przodu lecimy. Minuta zero pięć, minuta dziesięć, minuta dwadzieścia pięć. Lab rats and lab cats. O, laboratoryjne szczury i koty. Be careful around larger entities. Some of them will hurt you if they touch you. No, czyli tradycyjnie, jeśli coś nas uderzy, to może nas zabrać nam punkty troszeczkę, ale to już mieliśmy. O, bo, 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 bo. Kocie. To nam zabierze trochę punktów. Moje! Nie dla kota kiełbasa. Znaczy szczur bardziej. Przepraszam. Chodźcie tu, szczury. Zapraszam, wszystkie szczury i koty też by się przydały. W sumie mamy dwadzieścia trzy sekundy. Na spokojniusio powinniśmy zrobić to na dwie gwiazdki przynajmniej. Znaczy na srebrny medal. Muszę pamiętać, że to są medale, diabeł. To są medale! To nie są gwiazdki, tak jak... O kurde, kocie. Mogę to zebrać? Nie, nie mogę jeszcze. Halo. O, świetlówki źle. Przepraszam. Nie, tutaj. Dziękuję. Dziękuję. Dobra, mikroskopy.
Dobra, możemy wszystkie, całą aparaturę zeźreć dookoła. O nie, nie będę miał czasu żadnego. No bez kapi. Ej, to jest dużo trudniejsze. Tak mi się wydaje przynajmniej. Czy mogę zeżreć kartki? Dobra, możemy zeżreć kartki, jest spoko. Karteczki dawaj mi. Kot! Nice! Give me the cats. The, the kace! Halo. Poproszę kace. Kace, kace. Dobra. Łopa! Mamy? Brązowy medal mamy. To jest dużo trudniejsze, słuchajcie. Dużo trudniejsza rozgryweczka jest tutaj. W Tasty Planet jest dużo trudniej. Dużo trudniej ogarnąć dobry poziom. Dobra, nie narzekamy. Mamy medal, ma medal, medal nawet bym powiedział. Bonus levels, już się tego boję. Już kliknę. O Jezus, ile tego tu jest. Jeśli będą tak samo przerąbane jak w Tasty Blue, to ja to pierdzielę, słuchajcie. Dobra, The Time Machine, maszyna czasu, minuta czterdzieści pięć, pięć, minuta pięćdziesiąt pięć i dwa dwadzieścia. Go! The Time Machine sure looks tasty. If you get big enough, maybe you'll be able to eat it. Czyli Time Machine'a będziemy mogli zjeść, jak dobrze wszystko pójdzie. Dobra, musimy się to wpierdzielić jakoś konkretnie. Jedzmy to się da, zjadajmy świetlówki, no takie gówna. Najpierw się na Candice'ach musimy wyleczyć. Jak najszybciej, jak najszybciej, tu potrzebujemy bardzo dobrego czasu, ponieważ musimy... Ej, żaba! Chodź tu, kurde, uciekła mi. Dziadyga najgorsza. Przepraszam bardzo. Oj, bardzo chętnie. Czo czolka wpierdzielę. Tutaj, a okej, to pokazuje mi najbliższy, największy. Takie buty, spoczko. Troszeczkę szybciej, eleganczańsko. Dziękuję bardzo, przepraszam. E, ja was będę mógł wciąć. Patrzcie, jak się patrzą na mnie, skurczybyki. Patrzą, jak ja rosnę. Nie mogę nic z tym zrobić, bo jestem za szybki. Zadymka siusiu, jestem taki szybki, że ho ho. Wow, let's go, baby. Przepraszam. Oj, coraz więcej rzeczy. Jara mnie to, kolego. Możemy coraz więcej. Szczurek. Zapraszam serdecznie do żołądeczka, my friendo. Przepraszam. E, fiolusie, siusie. Tup, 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 tup. Chodźcie tu. Dziękuję bardzo. Przepraszam. Zjedzone. Z te gówniaki. Oj, tutaj mamy tyle pokarmu, moi drodzy. A, co tam? Ha, gońcie mnie, frajerzy. Okej. Dobra, musimy tutaj znajdywać jakieś pierdoły. Możemy już to zjadać? Jeszcze nie, możemy te zielone. Spoko, teraz możemy wszystkie. Pięknie. I'm so big as fuck, daddy. Let's go, baby. Oni zaczęli przede mną uciekać chyba, bo uciekłem na podłogę, że oni się bali, że ich zezrę zaraz. Kotek, elo. Zapraszam serdecznie. dwa dwadzieścia mieliśmy na brązowy medal i chyba na dwa dwadzieścia się wyrobimy, ale na nic lepszego nie mogę liczyć niestety. Unfortunatele nie mogę liczyć na nic lepszego.
No chodźcie tu, chodźcie tu. Docelowo chyba końcowym moim pokarmem powinien być Time Machine, którego jeszcze nie mogę zezreć. Więc na spokojnie. dwa dwadzieścia, ej, no bez kapi, kurde, bele, bele, orere. Mam ponad metra. Dawaj, dobra, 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 idziemy po Time Machine, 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 Time, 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 Time. Jest! Końcóweczka, dwa osiemnaście. Zmieściliśmy się, ale ledwo. It ate my time machine! Where'd it go? The chronoton particles in my time machine must have caused a local temporal distortion. Nie mam pojęcia, co znaczy local temporal distortion. What? The goo traveled back in time! Meanwhile, sixty-five million years ago. Puf! Okazaliśmy się sześćdziesiąt pięć milionów lat wcześniej. To jest bardzo dużo milionów, słuchajcie. Bardzo dużo milionów. Dobrze, zerliśmy maszynę i nas teleportowała do tyłu w czasie. A jednak jest! Jest fajnie, bo co jakiś level mamy taki... takie coś fabularne. Dobra, to jest spoko w takim razie. To mi się podoba, jest dużo lepiej niż w Tasty Blue na pewno. Creature... Cretacos... Creatures... Critters. Okej, czyli coś ale wiewiórki. Crittersy to są wiewiórki takie pierdoły. Para, pa, pa. Ej, kojarzymy tą muzyczkę. Stara muzyczka, do której się przypierdzielał YouTube! Dzięki, gro! Dzięki, gro! I znowu będę musiał usunąć. Także jak teraz będziecie słyszeli taki zdeformowany troszeczkę dźwięk albo gdzieś w tym odcinku przez parę minutek, to was przepraszam najbardziej, ale oczywiście niestety tak w tej serii będzie chyba musiało być. Albo będziemy musieli wywalić muzykę. Możecie napisać, co chcecie, czy przez minutę zdeformowany dźwięk w filmie, czy żeby była wywalona muzyka, no bo ta muzyczka jest idealna, no ale kurczę, nie może być tak, że mi YouTube będzie blokował to wszystko, halo. Tak to my się nie umawiamy. Mogę wam zażyć patyka? Przepraszam. O, dziękuję bardzo, do widzenia. Na razie mrówki wcinam. sześć i pół milimetra, zaraz będzie centymetr. Chodźcie tu, ziomeczki. Para, para. Ałaj, ślimak. Szczerze nie mam pojęcia, ile potrzebuję mieć punkcior... Znaczy, jaki czas potrzebuję mieć na dobry czas. Jestem bardzo ciekawy. Jezus motyl, jakie to wielkie bydle jest. Chodźcie tu do mnie, ziomeczki. A nie, ale gra jest dużo, dużo, dużo trudniejsza niż e, Tasty Blue. To od razu widać. Na pierwszy rzut oka, gdy zagramy pierwszą rundę, już wiemy, że jest dużo trudniejsza niż wcześniejsza giereczka, słuchajcie. Naprawdę. Dużo szybciej trzeba reagować, dużo szybciej trzeba wszystko robić, żeby mieć w miarę ogarnięty czas. Czy ślimaki mogę zeżreć? Jeszcze niestety nie, a szkoda. O, mogę listki wcinać. Okej, ślimaczki też, pięknie. Dziękuję bardzo, przepraszam. Ała, czy ty musisz tak jak głupi debil robijać? Fajne to było w Tasty Blue, że tam wystarczyło, że... Yy, znaczy wystarczyło. Tam trzeba było dotknąć gościa w ryło, żeby coś ci się stało. A tutaj nieważne w co dotkniesz, jakiegoś złego Ziomeczka. I już od razu cię biję, a to nie jest fajne, cholera. Dobra, chyba mogę dużą larwę zezreć. Mi się wydaje, listek. Przepraszam. Co to za beetle? Znowu się pierdzielnąłem. Oj, larwę. Chodź no tu do mnie, my friendo. Chodź tu. Dziękuję. Dobra, teraz na dużych larwach musimy żerować. Ej, no ziomek, nie zjadaj mnie. Proszę cię. Para, pa, para. Nie, ten czasowo na pewno musi być troszeczkę bardziej usytuowany, tam na parę minutek. Chodź tu. Okej, możemy te piękne śmierdzi dupce wcinać. Przepraszam, panie żółwiu. No, ziomek, nie depcz mnie, proszę cię. Ała! Czemu ja się tak głupio obijam, jak głupi debil? Hop. Pa, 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 ra, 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 ra. Dobra. Dobra, to mi nic nie zrobiło. Na szczęście ten motyl mnie nie zdążył pierdzielnąć. Co to za kartofle jakieś? Zapraszam do mojego żołądeczka, kartoflaki. O boniu. Hop. Przepraszam. Hop. Hop, hop. Ała, szczur! Szczur jest wielkości motyla. Coś jest nie tak. Albo bardzo duże motyle, albo bardzo mały szczur. To jest zagwozdka dopiero. Przepraszam. Oj, motylki, chodźcie do mnie, koledzy. Jak najbardziej. Kapusta, kapusta. Gitara siema. Motyle, muszromy mogę zbierać. Czy mogę te? Jeszcze nie. Ale mogę listek, bardzo chętnie. Szczur! Nice. Ważka G. I szczurek. trzy osiemnaście. Mamy srebrny medal, czyli jednak to był taki dłuższy poziom po prostu. No spoko, dobra, spoko. Nic się nie stało. Halo, halo. Ile zabraliśmy rzeczy? Dwie, trzy... O kurde, trzysta sześć. Sporawo, sporawo. Dobra, konkret, następny poziom. Minuta trzydzieści, minuta czterdzieści i dwa zero pięć. Bones, czyli kości. Będziemy się tu na kościach. dwa zero pięć to był czas na najgorszy. Spoko. Okej, to muszę małe kosteczki powoli zbierać. Takie buty, spoko. Ej, fajna sprawa. Ejka. Ale zajebiste, ale jest dużo fajnie zrobione tak wizualnie, bo tam, tam musieliśmy tylko ryby, praktycznie cały czas to samo, a tu jest cały czas coś innego, cały czas coś innego zbieramy. To już mi się podoba bardziej niż Tasty Blue, słuchajcie. Ta gierka może być naprawdę dużo fajniejsza niż Tasty Blue. Ciekawe, która była pierwsza. Wydaje mi się, że Tasty Blue, bo to jest taka mniej dopracowana, a ta już jest bardziej. Więc docelowo stawiam, że ta jest, ta, ta była później. Hop, oj, dużo kości, pięknie, prawie całego wciąłem. Ciebie mogę? Nie, jeszcze ciebie nie. Spoko, ale kamyki powcinam. Nie ma problemu, zadowolę się czymś innym, skoro na razie nie chcesz mi dać tego, co potrzebuję. Przepraszam. O, jakie big bonsy. Kręgosłupy. Pięknie. Dziękuję. Głowę mogę? Mogę głowę. Elegancko. Ciebie też mogę? Nie, ciebie nie mogę. Ale kamyki wciąłem. Oj, oj, oj. Krzaki? A, cwane, tu są jeszcze większe dinożarły. Dinożarły wymarły.
Jaka szkoda, że wymarły. Hop, krzoki mogę, elegancko. Dziękuję. Przepraszam. O, nie możesz trafić, diabełku, trochę coś. Kręgosłupa jeszcze nie. Szkoda, szkoda, szkoda. Ej, to jest też dłuższy poziom. Nie wiem, nie, dwa zero pięć tego nie zrobię, nie ma szansy. Czyli to będziemy kończyć, słuchajcie, bez tego. Bez naj-, tego średniego medalu, bo to może być naprawdę problem. Albo ewentualnie spróbuję jeszcze raz zrobić te wcześniejsze poziomy i dorównać, jak mi się teraz nie uda zebrać tego. Alo, czacha, jeszcze ciebie nie mogę. Dobra, przepraszam. O nie, najgorzej, tak głupio stracony czas. Dobra, zbieraj szybko, diabełku. Szukaj, szukaj, szukaj rzeczy. Krzaki nie. Głowa, cały dinożar. Głowa! Fuck! Nie uda mi się. Mam dziesięć sekund. Dawajcie, proszę. Dobra, tutaj. Tu coś mam do zjedzenia. Tutaj coś mam. Gdzie? Gdzie? Krzaki. Jest! Dinozaur. Nie, dwa, cztery, zero. No, fuck you! Sekundę się spóźniłem. Ale unlucky. Dobra, jeszcze raz. Próbujemy od tego. Spróbujemy jeszcze raz zrobić ten. Minuta trzydzieści pięć. Próbujemy jeszcze raz. Musimy jak najszybciej tutaj zbierać te rzeczy, bo ja chcę mieć przynajmniej brązowe na wszystkim. To nie może być tak, że nie będę miał, rzeczywiście. To jest troszeczkę lipa dupa, tak bym rzekł, ładnie. Przepraszam bardzo, najmocniej. Op, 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 op. Opa. Pięknie. P, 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 p. Dobra. O, mogę frogi zbierać. Także jazda z frogami. Minuta trzydzieści pięć tam mieliśmy wtedy. Tutaj trzeba się przyspieszyć troszeczkę, tak żeby pod minutę to zrobić. Czy mogę baterię wcinać? Mogę. Pięknie. Miam, miam. Ale już widzę, że jest ciulowy czas. Jest ciulowy czas, naprawdę jest beznadziejny czas. Nie mam pojęcia, jak ja mam to zrobić tak szybko. Trudne są te misje jak cholera. Dużo to, to trudniejsze niż w Tasty Blue. Cholernie są trudniejsze. Dobra, świetlówki. Pięknie. Szczur. Szczur o tyle dobrze, że więcej expa, dużo więcej dają. O, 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 kartka papieru, niestety nie. Hello, świetlóweczki. Przepraszam bardzo. Minuta zero osiem. Nie ma szansy, patrzcie. Patrzcie, to jest jeden z podstawowych poziomów w ogóle i jest taki trudny. Ja pierdzielę. jeden dwadzieścia, praktycznie taki sam czas zrobiłem. X D troszeczkę. Minuta dwadzieścia pięć i znowu nie dało rady. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Potrzebuję... Minuta dziesięć! To jest nie do zrobienia! What the fuck? Czy jest do zrobienia? Oczywiście, że jest, tylko że naprawdę jest ciężkie. Trzeba będzie zapamiętać mniej więcej, gdzie co jeść, gdzie co zjadać. Tu będę się trzymał przy tej, przy tym frogu, żeby go jak najszybciej wciąć. Kurde bele, jesteś jak jeszcze tym małym gnojkiem jesteś, to naprawdę ciężko jest to często złapać. Dobra, frog mi tu ucieknie. Hop! Ciebie frogu jeszcze nie mogę, cholera jasna. Dobra, mogę świetlóweczki? Żaby jeszcze nie mogę. Czołg?
Teraz żabucha? Mogę. Pięknie. Chodź tu, żabo. Dobra, bateryjki, żaba. Następne bateryjki. Wiem, gdzie są bateryjki jeszcze na dole, tego nie mogę. Szybko, szybko, szybko leć. Dobra, kluczyk. Pięknie. Żaba. Bateryjki. Bateryjki wcięte. Teraz lecimy tutaj na dół, bo tutaj było coś. Pięknie, mogę to wciąć. Bardzo mnie to cieszy. Następne klucze, gitara, pięćdziesiąt trzy sekundy. Patrzcie, to jest nie do zrobienia. Jeszcze raz, restart. To jest ciężka mapa. Ciężka mapa, początkowa. Why the fuck it's so hard? Przesadzili troszeczkę z tym czasem, powinni dać troszeczkę mniejszy, bo to jest naprawdę ko- kosmos, słuchajcie. Dobra, mogę to? Przepraszam. Najmocniej. Ciebie też chcę. Bateryjki. Dobra, teraz jest troszeczkę lepiej, słuchajcie. Teraz jest troszeczkę lepiej, żeby nie zapeszyć, ale jest, no lepiej jest. Posuwał się. Dobra, tutaj na górę lecimy. Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. To też coś jest pięknie, czterdzieści dwie sekundy. Żaba, następne świetlóweczki, pięknie. Tutaj. Cokolwiek, czymkolwiek. Szczury, szczury, szczury. Szczury, szczury. Okej, szczur. Nie ma szansy. Patrzcie na to. Mam dziewięć sekund teraz. Trzeba sobie zaplanować jakąś drogę, żeby to przejść. Ej, naprawdę ciężkie. Naprawdę ciężki poziom. Dobra, go. Najbardziej zirytujące to, że e, na tych małych pierdzielach tyle czasu tracimy. Za dużo jest, mamy do zebrania. Naprawdę, za dużo, zdecydowanie. Więc ja na tym tracę z dwadzieścia trzydzieści sekund. Dobra, jeszcze raz. Nie options. Restart. Ostatni restart, diabełku. Skup się. Teraz jak ci nie wypali, to po prostu to olewasz. Nie chcesz się też denerwować. To jest nie na tej poziomie, że to nie jest taki poziom, że się denerwujesz. Ale jest ciężki, skupiasz się bardzo. Nie jest taki jak z kokosami w Tasty Blue na przykład, ale nadal jest ciężki jak cholera ten poziom. Dobra, mek. Świetlóweczki. Teraz, teraz mamy w miarę ogarnięty czasik. Niech będzie. Dobra, to mam bateryjki. Żaba. W drodze. Następne bateryjki.
Pięknie. Tutaj jeszcze fioleczki. Dobra, no teraz jest w miarę okej, ale żeby nie zapeszać. Pu, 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 pu. Żeby nam się to udało. Dobra, tam szczur już uciekł, już nie ma szans, żeby go dogonić. Tutaj pięknie, tutaj dwie buteleczki następne. Poproszę jeszcze więcej tego, poproszę więcej, poproszę więcej. Pięknie, mogę to zebrać. Szczurek. Minuta dziesięć. Kurwo, szczurze! Nie, uciekaj, szczurze, właśnie przesrałeś mi grę! Jak ty jesteś wredny chujek, szczurze. Go again. Nie, ja jestem, mam, jestem zwycięzcą. Nie mogę się dać porobić zwykłym kulką. Ale patrzcie, że wcześniej zrobiliśmy to bez problemu, a teraz jest problem. Okej. E, dobra, zjebałem. Uff, diabeł, ostatnie podejście, teraz jest najostatniejsze. Przesram to przesram. Trudno się mówi. Zbieraj kuleczki. Pięknie, po kolei. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Muszę się wpierdzielać w takie duże skupiska tych kulek. Dobra. Myk, myk. Mamy dużo gorszy czas niż wcześniej. Ale cóż, dobra, spróbujmy najpierw górą polecieć. To jest dobry plan. Oj, żeby to tak zrobić. dwadzieścia dziewięć sekund. Dobra, teraz może nie będzie tragedii. Pięknie, dobra, to nie ma tragedii. Rzeczywiście, to nie ma tragedii. Zmieniłem troszeczkę taktykę, od innej strony to ugryzłem i może to zadziałać, słuchajcie, może to zadziałać. Mam szczura. Ciebie mogę? Ciebie jeszcze nie mogę. Cholera jasna. Tu, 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 tu. Dobra, wiem, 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 wiem. Chodź. Chodź, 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 chodź. Dawaj, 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 dawaj. Nie! Dlaczego? Nie, to jest nie do zrobienia! Brakuje mi cały czas paru sekund. Dobra, minuta piętnaście. Teraz już było blisko. Diabeł. Zrobiłem. Minuta dwadzieścia pięć potrzebowałem na jeden. Ale dobra, udało się zrobić. Zobaczmy, ile tu to trwasz. Bronze time. Eee, dwa zero sześć. Dobra, zróbmy to. Spróbujmy jeszcze to zrobić na sam koniec, bo to już też wiemy, jak mniej więcej mamy reagować. Czyli zaczynamy od tego. Mamy te większe kostki już. To mi się wydaje, że się uda akurat na spokojnie. Bo tu już rozkminiam, co mam atakować od razu. Że tych kwiatków nie mogę wcinać, to mnie też troszeczkę irytuje. Przepraszam, kosteczki. O, elegancko, poproszę. Dziękuję. Kwiateczki mogę wcinać, zapamiętać. Cześć, kwiatek. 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 Dobra. Mały kamień.
Korpus. W tych poziomach niektórych jest tak, że lecisz powoli, powoli, ale później strasznie przyspieszasz, więc często nie wiesz, czy, czy ci się uda uzyskać ten poziom, czy ci się nie uda. To się tak nagle z tyłka dowiadujesz w sumie. Dobra. Mogę kawałek kręgosłupa zeżreć, a nie mogę tego? What the fuck? No naprawdę? I znowu przerąbę? Nie, no damy radę. Dziękuję. Dawaj, diabełku. Masz trzydzieści sekund, na spokojnie ci się powinno udać. dwa zero pięć mam czasu. Więc spoczko. Minuta czterdzieści. Sprzątaj, diabeł, sprzątaj, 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 sprzątaj. Masz piętnaście sekund. Żeby to zakończyć, tą farsę. Go for it. Szak, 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 szak. Dobra, udało się. dwa zero pięć. Brązowy medal. Ale jest medal. Huh! Dobra. Słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. I tak wyszło troszeczkę dłuższy niż się spodziewałem. Ej, ta gra jest fajna. Jest troszeczkę trudniejsza niż Tasty Blue, ale jest fajna, bo ma troszeczkę fabuły, mi się podoba. Nie wiem, napiszcie, co sądzicie o tej giereczce jak Tasty Planet. Yy, polecaliście mi ją, więc myślę, że raczej przyjmiecie ją bardzo ciepło. No i dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także trzymajcie się i do następnego. Buziaczki, pa pa!